Napisałam już 1241 piosenek, choć zajęło mi to 2 lata. Nie wiem, czy ze mnie pisarka profesjonalna racz. Poświęciłam 8 lat na pisanie, co z tego mam. Czy najlepszą pisarką na świecie zostanę w moich tekstach? Ukrywam, bo są wyrazy moich wszystkich uczuć. Słowa wycierają łzy, pojawiają uśmiech mi. Para jak poemat, muzyka klasyczna jak wiersz. Każda nuta jak moje słowo dobrze ułożona jest. Napisana piosenka z kawałkiem serca. Wesoła czy smutna, uciekam w huragan słów. Załamana czy uśmiechnięta, moje słowa są zawsze ze mną tu. Potrzebuję miłości czy pomocy, wtedy moje słowa zamykam sercu na klucz. Raczej moją duszę, ukajają mój ból. A więc napisałam już 1241 piosenek racz. Czy to czyni mnie najlepszą pisarką? Napisałam już 1241 piosenek. To więcej niż w książkach stron. Prawda przyznajesz, że mało kto może ma taką liczbę jak ja, mimo że młoda i mam dopiero 22 lata. Za każde słowo dałabym kawałek własnego serca, część świata. Kim jestem, czym się stałam. Czy ja to najlepsza pisarka? Para jak poemat, muzyka klasyczna jak wiersz. Każda nuta jak moje słowo dobrze ułożona jest. Napisana piosenka z kawałkiem serca.
Wesoła czy smutna, uciekam w huragan słów. Załamana czy uśmiechnięta, moje słowa są zawsze ze mną tu. Potrzebuję miłości czy pomocy. Gdy moje słowa zamykam w sercu na klucz, raczej moją duszę ukajają mój ból. A więc napisałam już 1241 piosenek, lecz czy to czyni mnie najlepszą pisarką? Kariera mi idzie raz lepiej, raz gorzej. Zwracam uwagę, czy ktoś mi pomoże. To rady rzucam szybko, pomoc idzie wolno. A drzwi do wymarzonej pracy tak daleko. Ile muszę się starać, jak ciężko pracować, by osiągnąć swój cel. Ile łez muszę wypłakać, by słowo znów naprawiło złamane serce me. Pero jak poemat, muzyka klasyczna jak wiersz. Każda nuta jak moje słowo dobrze ułożona jest. Napisana piosenka z kawałkiem serca. Wesoła czy smutna, uciekam w huragan słów. Załamana czy uśmiechnięta, moje słowa są zawsze ze mną tu. Potrzebuję miłości czy pomocy. Wtedy moje słowa zamykam w sercu na klucz. Raczej moją duszę ukajają mój ból. A więc napisałam już 1241 piosenek, lecz czy to czyni mnie najlepszą pisarką? A więc napisałam już 1241 piosenek, lecz czy to czyni mnie najlepszą pisarką?